Poukładana produkcja.
Mamy dziś flow i rapować będziemy o koronawirusie i tej całej pandemii. Widzisz ludzi w maskach i nitrylowych rękawiczkach, jeden obok drugiego, dwa metry od ogniska.
To nie zabawa, ostrzeż sąsiada. My tu działamy na pewnych zasadach. Klientów uśmiechem nie tylko witamy. Płyn antybakteryjny do walki stawiamy.
Dajemy rytm naszym działaniom. Powiedz dzień dobry naszym uśmiechniętym paniom. Lecimy dalej w tym bicie poukładanego. Podziękować trzeba medykom ze szpitala lokalnego. Yo!
To oni każdej nocy jak bolidy zasuwają. Dla nas walczą, nie śpią, siły nam dodają. Czy to początek jest, czy już bliżej końca mamy? Będzie dobrze, pamiętajcie, razem radę damy.
Szesnastka już strzeliła, pora nadać nominacje. Autoforum, dacie radę. Prawda, że mam rację?
Wyszogrodzka sto trzy, tam ląduje nominacja druga. Volvo Car Płock, wierzymy, że się uda.
Teraz trzęsie się ziemia cała. Patrzymy w powietrze na Wojtka Bógdała. On też z nami na pewno zarapuje, tylko swoją motolotnię w futerał zapakuje.
To ciąg dalszy nominacji. Czy widzicie, ile w nas gracji? Piotr Więcek, podaj swoje rymy, kudłaty przyjacielu. Daj ognia jak zawsze, bo nie ma takich wielu jak ty. Ten rap zrobił się mdły. No ale mam tu jeszcze ze trzy. Więc nie musi to być widowiskowe, jak twe bokiem upalanie. Spoko, będziemy to oceniać w odpowiednim stanie. <laughs>